Dzień dobry serdecznie, zapraszam na podsumowanie piłkarskiego weekendu, jak co poniedziałek oczywiście. Kto jeszcze tego nie robi, niech czym prędzej subskrybuje, bo tutaj te treści są klasyczne. Dzisiaj, jak widzicie, w temacie tygodnia, no nadal będziemy cisnęli FIFA, bo to jest taka organizacja, że tak naprawdę co tydzień można z niej cisnąć i choćbyśmy przez 3 lata to robili, to i tak materiału nadal by nam nie zabrakło. Oczywiście powiemy też o naszym człowieku w UEFA, Zbigniewie Bońku i o samej UEFA i ich decyzji, bo też jest z czego się pośmiać. Powiemy też o kibicach Chelsea, bo tu dogryweczka jest konieczna, tym bardziej po tym, co kibice zrobili w trakcie ligowego meczu w tej kolejce. Kibice Chelsea oczywiście. No i oczywiście to, co było w kategoriach, jak co tydzień, podsumowanie. Zapraszam.
Sponsorem kanału jest BETCLIC, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Moi drodzy, sponsor kanału BETCLIC przygotował nową zupełnie, to jest świeżynka, to weszło dzisiaj o godzinie 15, zupełnie nową ofertę i teraz wokół tej specjalnej promocji będą wszystkie atrakcje związane z BetClickiem. Dotychczasowe bonusy, które tam trzeba było obracać 6 razy, odchodzą, wchodzą za to freebety. Freebet działa w ten sposób, że jeżeli założycie konto z mojego linku i wpłacicie powiedzmy 200 zł, stawiacie za te 200 zł. Jeżeli wygracie, no to wygraliście. Jeżeli nie wygracie, macie zwrot w postaci tej kwoty, pomniejszonej oczywiście o podatek. Także proste zasady. W opisie macie zarówno link do promocji, przypominam, to jest oferta dla osób pełnoletnich zainteresowanych tematyką obstawiania i macie też link do zasad tego, w jaki sposób dokładnie to działa, możecie sobie poczytać. O wiele bardziej przejrzyste, dla mnie rewelacyjna zmiana, więc zachęcam sprawdzić. A my przechodzimy do niszczycieli tego tygodnia, tego weekendu i powiem wam szczerze, z mojego punktu widzenia, mówiłem o tym przed kolejką, takowych specjalnie nie ma, ale dwóch wymieniam. Po pierwsze wymieniam PSG, które na wyjeździe przegrało z Niceą. Przegrało po bardzo ładnym kontrataku, swoją drogą trzeba przyznać. Cudowna wrzutka z lewej strony, szybkie wyjście po stracie Neymara, to też zawsze cieszy. I Delort z pierwszej piłki ładuje piłę od poprzeki w okno, bez szans na was. Dlaczego to nie jest dla mnie taki specjalny niszczyciel? Bo nie oszukujmy się, Paryżanie są skupieni na Lidze Mistrzów mentalnie. Oczywiście to nie jest to, że to jest celowe odpuszczanie meczu, broń Boże, tym bardziej, że grali z drużyną, która, uwaga, wskoczyła na drugie miejsce w tabeli w ogóle. Ale dlaczego? Tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Nawet pomimo tej porażki 13 punktów przewagi na 11 kolejek przed końcem. PSG może gubić punkty w różne głupie sposoby, dlatego dla mnie to nie jest pewniaczek, ale daję, bo wiem, że dużo osób na pewno ich miało. I drugi typ to jest Bayern. Z Bayernem jest z jednej strony sytuacja podobna, no podobna, niepodobna, mają 9 punktów przewagi i mecz do przodu, więc Tylko 9 kolejek do końca, więc nie jest to wcale tak pewne, ale grali u siebie z bardzo dobrze grającym w meczach wyjazdowych Bayerem Leverkusen i można było zakładać, że tutaj coś pójdzie nie tak. No pewnie mało kto zakładał, że Thomas Müller strzeli bardzo ładną bramkę samobójczą, strącając piłkę bramkarzowi z rąk. Ale tak, no daję tylko te dwa typy. Jeżeli wy macie jeszcze coś, co pominąłem, dawajcie oczywiście znać. Przechodzimy do Polaków w ligach zagranicznych na plus i minus, jak co tydzień. I teraz tak, na minus niestety Piotrek Zieliński, jego Napoli przegrało z Milanem. Arcyważny mecz tak naprawdę, kluczowe spotkanie, które może być kluczowe w kontekście walki o mistrzostwo, bo walczyła drużyna lidera z wiceliderem i to grający na wyjeździe Milan wygrał, odskakuje Napoli na 3 punkty, obejmuje fotel lidera, Inter ma jeszcze zaległy mecz i 3 punkty straty. Bardzo słabe noty Piotra Zielińskiego, za chwilę o piłkarzach grających we Włoszech usłyszycie coś więcej. Lewandowski, kompletnie niewidoczny w meczu z Bayerem, zakładaliśmy pojedynek dwóch snajperów. No Lewandowski naprawdę został, kurczę, nawet ciężko to sobie wyobrazić, no znaleźli na niego dobry sposób. On w ogóle w tym meczu praktycznie nie istniał. I Milik również wychodzi w pierwszym składzie w meczu przeciwko Monaco. Bardzo ważny mecz z tego względu, że Marsylia cały czas musi walczyć o to, żeby w tej pierwszej trójce zostać. Już tylko punkt za nimi jest Rennes, więc takie porażki jak ta u siebie z Monaco i słaby mecz Arka, niestety, nic, nic dobrego. Na plus natomiast Krzysztof Piątek dokłada kolejną bramkę w barwach Fiorentiny. Fantastyczna wiadomość o piłkarzach włoskich za sekundkę. Matty Cash, który w Anglii naprawdę co kolejka albo go chwalimy za to, że strzela bramkę, albo że ma jakąś asystę jak w tym meczu, ale przede wszystkim zatrzymanie równego poziomu w tej bardzo trudnej i wymagającej lidze, no w jednej z najtrudniejszych, jeżeli nie najtrudniejszej pod względem wymagań. Także dobra passa Matiego Casha, szanujemy i oczywiście musimy też dać Klimale, który za oceanem zanotował w meczu hat-trick asyst. 3 asysty, tak jest, dołożył Klimala, gratulujemy. A ja zapraszam Was na krótkie podsumowanie tego, jak prezentowali się Polacy w Serie A z kanału Amici Sportivi. Całe ich podsumowania na ich kanale znajdziecie, link macie do chłopaków w opisie, bo naprawdę robią to mega skrupulatnie co tydzień, więc jak jesteście fanami włoskiej piłki, to możecie te podsumowania sprawdzać. Zachęcam.
Buongiorno Amici Sportivi, nazywam się Marcin Nowomiejski, przychodzę do Was z kanału Amici Sportivi i zapraszam na krótką przebieżkę po włoskiej prasie sportowej. Zaczynamy od meczu Roma-Atalanta rozgrywanego na Stadio Olimpico, na którym to Giallorossi nie potrafili już od 8 lat pokonać ekipy Ladei.
W zespole Giallorossi wystąpił Nikola Zalewski, który po dobrym meczu ze Spezią wdarł się awansem do pierwszego składu. Zaglądamy do dziennika Il Romanista, żeby sprawdzić, w jaki sposób został oceniony Polak za to spotkanie. Graczem meczu w wygranym 1-0 przez Giallorossich meczu został wybrany Henrik Mkhitaryan, on otrzymał notę 7,5. Taka sama nota dla Tamiego Abrahama, strzelca jedynej bramki, jedynego gola w tym spotkaniu. Siódemka dla Manciniego, Smallinga, Kumbuli oraz właśnie Nikoli Zalewskiego, który, jak pisze dziennik, wywalczył miejsce w podstawie po bardzo dobrym występie w meczu ze Spezią i zaskarbił sobie zaufanie José Mourinho. Polak dzisiaj bardzo doceniany przez dzienniki. Ja oprócz dziennika Il Romanista proponuję, żebyśmy zajrzeli do turyńskiego Tutto Sport, który również docenia Polaka za jego występ w tym spotkaniu. Najlepszy w Romie według Tutto Sport Tammy Abraham, który dostaje siódemkę, to już 13. gol w lidze i 20. w sumie w tym sezonie Anglika, ale druga i ostatnia siódemka, jak widzicie po prawej stronie tego wycinka, dla właśnie Nikoli Zalewskiego. Był bardzo aktywny i za każdym razem gotowy do ataku. Taki komentarz czytamy przy jego nazwisku. Una bella conferma, bardzo dobre potwierdzenie formy z poprzedniego spotkania. Zresztą, jeżeli oglądaliście ten mecz, to wiecie, że Nikola Zalewski niestety w okolicach 60. minuty doznał kontuzji, skręcił kostkę i na tym skupia się dzisiejsze wydanie dziennika Il Romanista, informujące nas o stanie zdrowia Polaka. Okazuje się, że przez cały wczorajszy dzień przechodził, czy poddawany terapii lodem, wieczorem wciąż odczuwał ból i wiele wskazuje na to, że jednak czeka go przerwa w grze. Jak długa? O tym mamy przekonać się dopiero dzisiaj. Prawie na pewno nie poleci do Holandii razem z Romą na mecz Ligi Konferencji. Mamy jednak oczywiście nadzieję na prędki powrót Polaka na boisko, bo ewidentnie ma swój czas, który powinien jeszcze w tym sezonie wykorzystać. Grał również Krzysztof Piątek, który po raz kolejny, trzeci już raz w lidze, wpisał się na listę strzelców. Fiorentina mierzyła się z Hellasem Verona na Stadio Artemio Franchi we Florencji. Zremisowała jednak 1-1, chociaż Polak wpisał się na listę strzelców już po 10 minutach tego spotkania. O tym dzisiaj Tutto Sport, w którym to zresztą Polak jest cytowany. Piątek powiedział po tym meczu: straciliśmy 2 punkty. Tak to wygląda z naszej perspektywy, ale trzeba przyznać, że Włosi bardzo doceniają umiejętności Piątka w polu karnym. Sytuacyjna piłka po akcji Ikone, świetne zachowanie Polaka, strzał z pół obrotu, no i bramka już w 10. minucie spotkania. Niestety 10 minut później z karnego wyrównał Caprari i mecz zakończył się podziałem punktów. Ale nas ciekawi to, w jaki sposób gazety oceniły Krzysztofa Piątka. W bramce niestety nie wystąpił Bartłomiej Drągowski. Vincenzo Italiano, szkoleniowiec gospodarzy, postawił po raz kolejny na Terracciano, który odwdzięczył mu się dobrym występem, mimo puszczonego rzutu karnego miał kilka dobrych interwencji. Natomiast Krzysztof Piątek, jak widzicie na tym wycinku, oceniony na 6,5. Z jednej strony gol przy pierwszym kontakcie z piłką, z drugiej jednak zdaniem turyńskiej gazety zbyt często grał do bramki plecami.
Ale zmieniający go Nico Gonzalez otrzymał jeszcze niższą notę za to spotkanie, 5,5 z komentarzem: on nie pasuje do roli, którą Włosi określają mianem centravanti, nie pasuje do roli środkowego napastnika. No to Zalewski, no to piątek, a co tam w meczu Juventusu ze Spezią? Juventus wygrywa minimalistycznie 1-0 z ekipą z La Spezii, mimo że do tej pory w przynajmniej trzech ostatnich meczach pokonywał ją co najmniej trzema bramkami. Tym razem 1-0 na granicy ryzyka, ale w meczu wystąpiło dwóch Polaków, Wojciech Szczęsny w bramce Bianconerich oraz Arkadiusz Reca w ekipie Spezii. Jakub Kiwior tym razem zawieszony za kartki, my zaś sięgamy do not opublikowanych we włoskiej prasie. Docenieni Locatelli, doceniony również Brazylijczyk Danilo, natomiast Wojciech Szczęsny otrzymuje od dziennika Tutto Sport drugą po Danilo siódemkę. Pierwsza połowa spokojna, w drugiej się już napracował i był decydujący, zwłaszcza przy strzale głową Giasiego i sytuacji Agudelo. Polak uratował Juventusowi zwycięstwo, tak twierdzi pan Sandro Bocchio, redaktor dziennika Tutto Sport. Najlepszy w Spezii Nicolao, on z notą 6,5. Najsłabszy niestety Arkadiusz Reca, który męczył się zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie i nie wniósł niczego pozytywnego do gry przyjezdnych, przynajmniej zdaniem włoskiej prasy. My sięgamy do innej gazety, Corriere della Sera. Tam również to spotkanie opisane, a piłkarze ocenieni. Rubryka Le Pagelle, czyli ta z notami, wygląda w ten sposób. Dwa wąskie wycinki, a my czytamy i szukamy nazwisk Polaków. Graczem meczu Juan Cuadrado, on z siódemką, zawsze widoczny, zawsze niebezpieczny, ale druga i ostatnia siódemka właśnie dla Wojciecha Szczęsnego. Za to, że wyszedł zwycięsko z dwóch wspomnianych już pojedynków w ekipie Spezii najlepszym wybrany Verde, najsłabszym Manaj oraz niestety Arkadiusz Reca. Największym wyczynem Polaka było w tym meczu wywalczenie rzutu rożnego. Niestety, mając przed sobą prawą flankę Juventusu z Cuadrado na czele, miał cały czas pod górkę. To komentarz przy nazwisku Polaka. Mamy nadzieję, że następne występy będą już lepsze. Zwrócę waszą uwagę również na mecz Bolonii z Torino, co prawda zakończony bezbramkowym remisem, ale w bramce Bolonii stał Łukasz Skorupski, który określany jest dzisiaj przez włoską prasę mianem Il Muro, ściany, muru Bolonii, który nie pozwolił na to, żeby szyki ofensywne Torino przedarły się przez niego. Zobaczcie, nazwisko podświetlone na zielono, Skorupski z siódemką, najlepszy gracz tego spotkania. Skorupski z komentarzem: dwie świetne interwencje w 30 sekund, najpierw w pojedynku Singu, po czym po strzale Gigiego. Był najlepszym ze swoich. Polak nie po raz pierwszy w tym sezonie doceniony, pomimo być może nie do końca korzystnego wyniku Bolonii. No i na koniec hit 28. kolejki Serie A, który przez pierwszą połowę wydawał się być kitem, to znaczy mecz Napoli-Milan. Skoro Napoli, to Piotr Zieliński. Sięgamy do not za to spotkanie. Milan wygrał je 1-0 po bramce Oliviera Giroud, która być może przesądzi również, czy zaważy o losach Scudetto, tytułu mistrzowskiego w tym sezonie.
Zieliński jednak określony jako piłkarz zgaszony, spento, ani przez chwilę groźny. Graczem meczu Olivier Giroud, w Napoli najlepszy bramkarz Ospina. Tymczasem Zieliński jednym z najsłabszych. Zieliński, przy którego nazwisku czytamy, nie był decydujący, nie był w żaden sposób groźny, za to grał w szarpany i nierówny sposób, stąd też w Tutto Sport tylko nota 5,5. My zaś sięgamy do Corriere della Sera, a tam, no niestety, podobna ocena Polaka. Zwróćmy uwagę na wycinek poświęcony Napoli. Najsłabszy w ekipie Azzurrich, co prawda Fabian Ruiz, za to, że męczył się niemiłosiernie, że grał sam, że nie potrafił wziąć tego meczu na swoje barki, ale niewiele wyżej oceniony Zieliński, tylko na piątkę, podobnie jak Di Lorenzo, Rrahmani, Politano oraz Insigne. Przy nazwisku Polaka czytamy, nie był typowym tuttocampistą, czyli piłkarzem, którego widać wszędzie na boisku, który gra w każdej sekcji boiska, do czego nas przyzwyczaił. Był tym razem zgaszony i zdecydowanie brakowało go w tym meczu. To oceny dla Polaków grających w Serie A, a ja zapraszam na poranny przegląd włoskiej prasy sportowej na kanał Amici Sportivi i do zobaczenia następnym razem. Ciao!
Dzięki, przypominam, więcej znajdziecie oczywiście na kanale chłopaków. Dajcie znać, czy takie bardziej obszerne podsumowania wam się podobają. To na pewno dużo więcej wam da niż te moje informacje zebrane z internetu, bo chłopaki tym żyją. A my przechodzimy do beki. Beka numer 1 to jest obłuda Neymara. Pamiętacie, ile razy zachwycaliśmy się techniką Neymara? Słusznie, nie? I były często takie dyskusje, że o, ludzie mówią, że on nie szanuje zawodników, rywali, bo robi sztuczki. I każdy myślał, chłopie, co ty pieprzysz, nie? No gra w piłkę, no to robi sztuczki. A jak, że umie, jeszcze robi to w sposób taki, że nie tylko jest to efektowne, ale i też efektywne, no to brawa dla niego. Ale tutaj uwaga, przegrywają. Końcowy gwizdek. Jakiś tam staje fragment gry z boku pola karnego, już tam biegną do linii końcowej z piłką grać na czas, sędzia przerywa. No i zawodnik Nicei sobie robi taką sztuczkę, przekłada piłkę na piętę, kopie ją i pewnie jakoś to się nazywa i przerzuca tak nad Neymarem. I co no robi Neymar? Podbiega do gościa i go odpycha, nie? Że co? No właśnie co, że szacunek? Że szacunku nie okazał? Co za w ogóle hipokryta. No to jest właśnie to jest to, za co uwielbiamy wszyscy Neymara, piłkarsko, wspaniały zawodnik, ale no mental to on ma po prostu budyniu i to takiego w złych proporcjach, bym powiedział. Także zawsze warto. Macie oczywiście linki do tego w opisie, do tej akcji, też do tej, o której teraz mówię. Atletico miało 300% okazję, nie 100%, już wam mówię dlaczego. Dlatego, że wychodzili w trzech na bramkarza. Dobrze słyszycie? W meczu z Betisem, zresztą wygranym, gratulacje dla Atletico, ważny dla nich mecz, ta końcówka i walka o wicemistrzostwo może być naprawdę ciekawa. Na razie ta Sevilla cały czas ma przewagę, ale nie o tym, nie o tym.
Mówimy o tym, że wychodzili w trzech, jeszcze przy 1-0, więc no ważna akcja i nie wiedzieć czemu Carrasco w tej sytuacji podał piłkę w taki sposób, że nie doszła ani do jednego zawodnika kolegi, ani do drugiego, tylko jakoś między nimi zdążył wrócić zawodnik i to wybić. Kurde, nie przypuszczałem, że można zmarnować taką akcję, okazuje się, że można. I trzecia beka to są oczywiście kibice Chelsea. Zrobiłem osobny odcinek, znaczy osobno, no, w jednym z tematów czwartkowego odcinka to było i tam wiele dyskusji w komentarzach. Miałem nawet powyciągać, ale powiem szczerze, nawet mi się nie chce. Możliwe, że jeszcze zrobię to, ale po prostu mi się nie chce. I powiem wam, o co chodzi. Bo wielu kibiców Chelsea kuma akcję. Rozumie temat, no mówiąc wprost. Mają więcej oleju w głowie niż inni, tak sobie to powiedzmy. I ja rozumiem, że można być zadowolonym, że przyszedł jakiś gość i sprawił, że twój klub jest wspaniały, nie? Że wskoczył na zupełnie inny poziom, jeżeli chodzi o poziom sportowy, że jest jednym z czołowych klubów europejskich. I ja rozumiem, że można mieć tego świadomość i myśleć sobie, kurde, naprawdę to był wielki dar dla Chelsea, że taki gość nam się trafił. I uwaga, i teraz u rozsądnego człowieka zapala się lampka. Ale biorąc pod uwagę, jakie ten gość ma powiązania z Putinem, część osób mówi, że to nieprawda, że on w ogóle jest przeciwnikiem Putina i tak dalej. Mordy, nie wiem skąd bierzecie te informacje, dajcie linki. Jak już sprawdzicie, że to jest jakieś ruskie źródło, no to nie wysyłajcie ewentualnie, bo to są bardzo ciekawe rzeczy, co mówicie, bo wam to się wydaje, że to działa tak, że Putin mówi oficjalnie: dzień dobry, Roman Abramowicz, to jest mój człowiek, dobrze robi, niech se jedzie w Anglii, kupuje kluby. No nikt tego w ten sposób nie załatwia, ale śledzisz powiązania panów, ich relacje na przestrzeni lat. Zastanawiasz się, dlaczego na przykład fabryki, które są Abramowicza, dostarczają stal fabrykom tworzącym czołgi dla Putina i tak dalej, i tak dalej. I wiesz, łączysz kropki. I rozsądny człowiek to robi i dlatego sobie myśli, no że odchodzi, szkoda dla Chelsea, ale no nie będę tego komentował, no bo jest to sytuacja żenująca, Rosjanie zabijają ludzi na Ukrainie, a ja będę teraz robił z siebie pajaca, pisząc, że Abramowicz super gość, ale niektórzy tej klapki nie mają, wiecie, nie mają. I ja kurczę, że czytam, że niby człowiek Putina, że się naczytałem jakichś głupich rzeczy, że to wszystko jest nieprawda. I zwieńczeniem tego jest mecz ligowy Chelsea, poprzedzony minutą ciszy dla ofiar Ukrainy. Co robią kibice Chelsea? Na stadionie w czasie tej chwili poświęconej na upamiętnienie tej tragedii, która się dzieje na Ukrainie, śpiewają Roman Abramowicz, przyśpiewkę na cześć Romana Abramowicza. Upadek w ogóle totalny, to nie muszę chyba mówić. Sam Tuchel po meczu nawet nie owijał w bawełnę, powiedział, że to jest w ogóle kompletny brak jakiegokolwiek wyczucia, że wsparcie można okazywać w inny sposób. To samo było na Twitterze.
Tomasz Ćwiąkała nagrał materiał o Abramowiczu. Jezus Maria, przepraszam. Wywiad z Johnem Terrym. Chwalił się nim i słusznie jakiś czas temu, że super w ogóle osiągnięcie. Ale w dniu, w którym John Terry wrzuca swoje zdjęcie z Abramowiczem, nie, the best, kurde, ogólnie i tak dalej. I ludzie go tłumaczą, ale jemu chodziło o to, że to klub, że on mu zawdzięcza wszystko. I tym się różni człowiek myślący od, wiecie, gościa, dla którego właśnie wchodzą ci ludzie z pieniędzmi, te wszystkie Katary, Araby, ruskie, właśnie dla takich gości. I no powiem wam to wprost, wy jesteście dla nich takim wspaniałym paliwem, bo wy za dużo nie myślicie. Mówię o takich gościach, którzy mówią, on tylko okazywał mu szacunek za to, co zrobił dla klubu, kurwa, ale przegięcie, Jezus, co ty w ogóle robisz, ty też dołączasz do tego grona. Właśnie za to się płaci te wielkie pieniążki, żeby stopniowo ugładzać, żeby później ci kibice, te dzbany śpiewały twoją przyśpiewkę w trakcie minuty ciszy dla ofiar na Ukrainie. Żebyście nie rozumieli tego konceptu, że jak już się wrzuci z tym typem zdjęcie, to żebyście go bronili i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wyszło to wspaniale. Oczywiście, ja mówię, większość zdecydowana kibiców Chelsea jest rozsądna i też dyskutowaliśmy w komentarzach i też na żywo z wami o tym rozmawiałem. I to jest jasne, ale takich przypałowców, nazywajmy rzeczy po imienia, ja powiedziałem wam to i mówię wam to nadal, po kiego wała wy tu jesteście, nikt was tu nie chce, ja was nie cenię specjalnie, bo ja cenię sobie widza, z którym można porozmawiać, z którym mogę się nie zgadzać, ale rozmawiamy w taki sposób, że argument na argument, a nie jakieś wasze takie wysrywy intelektualne, że czytam, że to w ogóle jest człowiek Jelcyna i on nie chciał w ogóle Putina. Nie, no w ogóle naprawdę wow. Dobrze spędziłem czas, ale już mi wystarczy, więc wy mi tu nie jesteście potrzebni. Myślę, że widzom wasze komentarze nie są potrzebne innym. Wy się męczycie, bo znowu wasz ciemiężony, wspaniały Roman jest krytykowany, więc po co tu jesteście? To w ogóle nie jest żadna kara dla nikogo. Wy będziecie zadowoleni, ja i myślę, że inni widzowie. Nara, nara, idźcie, dziękuję. Króciutko. Ale przechodzimy od razu do meczu. Do meczu tego weekendu i zdecydowanie się zdecydowałem postawić na rzeczywiście Manchester City z Manchesterem United. Nie dlatego, że było to spotkanie wyrównane, bo nie było. Tak naprawdę dobre momenty United można odnotować, jak stracili pierwszą bramkę i jak stracili drugą. Tam były jakieś zrywy, zresztą jeden z nich zakończony bramką Jadona Sancho, ładną, ale popis futbolu City w drugiej połowie, no to jest coś, co naprawdę zasługuje na wyróżnienie. Abstrahuję od tego, że wiecie, no przeciwko Maguire'owi i spółce. Przy bramce chyba na 3-1, tak mi się wydaje, Maguire na czwartym metrze, obejrzyjcie to w powtórce, to jest niesamowite. De Gea broni, wybija piłkę przed siebie, Maguire na nią nabiega na czwartym metrze i zamiast ją kopnąć na róg, no żeby przerwać akcję, on ją przepuszcza między nogami. To jest taki łeb, to jest taki łeb po prostu niesamowity. No, jak możesz na czwartym metrze przepuścić lecącą piłkę, nie widząc, co masz za plecami? Gość jest gwiazdą dla mnie. Więc to United, wiadomo, że to nie jest rywal na poziomie Chelsea, która zaprezentowała się fantastycznie też w ten weekend, ale mimo wszystko to City w derbach Manchesteru rozwiało wszelkie wątpliwości. Jak ktoś się zastanawiał, ja się zastanawiałem po tym meczu z Tottenhamem, kurczę, no jak to będzie, no to już wszelkie wątpliwości rozwiane. Polecam, jeżeli nie oglądaliście meczyku, bo naprawdę jest co oglądać. I przechodzimy do tematu tego odcinka, czyli Boniek, UEFA, FIFA. Czemu Boniek, czemu UEFA? Zapadła decyzja podjęta właśnie przez wspaniałych ludzi z UEFA, której zresztą sam Zbigniew Boniek bronił, właśnie dlatego też o tym mówimy. Ja pierdolę, przepraszam, wszedłem na chwilę na Twittera i znowu widzę jakieś komentarze z ikoną tego typa. Jakiś typ chce we mnie zejść w dyskusję z ikoną tego typa, nie wiem, co siedzi tych dwóch. Jeden w tej czapeczce żołnierza. Kojarzycie ich na pewno, oni chyba teraz w ogóle w pierdlu są czy coś. Nie wiem, ludzie, skąd wy się kurwa bierzecie, to jest po prostu przerażające. Wracając do tematu. Podjęli decyzję o tym, że Białorusi nie wykluczą, znowu nie zawieszą wszystkich drużyn i tak dalej, jak to w przypadku rosyjskich drużyn zrobili, tylko będą grali swoje mecze na wyjeździe. Logika tego oczywiście nie poznamy. Nasz człowiek, Boniek w strukturach UEFA, niektórzy gwarantowali, że to jest nasz mocny głos, że on nie da, on nie pozwoli. Oczywiście on mówi po tym głosowaniu, gdzie głosował tak jak całe stado tych baranów, że no to w zasadzie jest decyzja, z której wszyscy są zadowoleni, bla, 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 no takie typowe pieprzenie. Kompromitacja. Kompromitacja, Białoruś zbrojnie już wjeżdża na Ukrainę. Kompromitacja dziadów. Jeżeli ktokolwiek jeszcze na ten PR Bońka się nabiera, to pozdro. Gratulacje. Ale jeszcze grubsza akcja jest, jeżeli chodzi o FIFA. To jest jeszcze grubszy format, bo FIFA okazało się, dzisiaj informuje o tym Sebastian Staszewski, między innymi, ale nie tylko, Przemek Langier napisał, wrzucił taką ciekawostkę. Na stronie UEFA przy meczu Lipsk-Spartak jest informacja, że spotkanie jest odwołane, no bo Spartak został wyrzucony z rozgrywek, wiadomo. A na stronie FIFA przy naszym meczu z ruskimi widnieje napis przełożone. Uwaga. Sebastian Staszewski donosi, że FIFA sobie wymyśliła tak, że jak przerzucą nasz mecz na czerwiec, tak jak to robią z meczem Ukraińców ze Szkocją, co jest super decyzją, żeby Ukraińcy mieli czas. No wiadomo, że teraz nie będą grali w piłeczkę ze Szkotami, no kurde. Trzeba mieć nadzieję Modlić się, żeby w czerwcu była taka sposobność, bo to by też oznaczało sporo zmian. I oni sobie wymyślili, że mecz z ruskimi też przełożą, bo jeżeli jakoś ta sytuacja, wiesz, rozejdzie się po kościach, teraz to wszyscy krzyczą, teraz to jeszcze wszyscy są niezadowoleni, może później będzie ciszej, to przełożymy ich, wiecie, na później i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, sama FIFA mówi, że musi zdawać się na to, co zdecyduje sąd odwoławczy w sprawie Rosji, która została wykluczona, ale że może się odwołać do sądu odwoławczego i że to ich decyzja będzie tutaj wiążąca. Mówi to, chociaż do tego sądu arbitrażowego nie wpłynął żaden wniosek ze strony ruskich. Tak jakby oni mówili ruskim, co oni mają zrobić, żeby zostać w tych rozgrywkach, nie, ale to nie jest kwestia wina FIFA. Oni zrobili wszystko. To nie są ich problemy. Oni ze swojej strony dali 100% i nie mogą odpowiadać za to, co ten sąd zadecyduje. Oni ze swojej strony, co za banda, przepraszam, skurwysynów to jest. To jest niesamowite. Ale też muszę wam swoje rozgrzeszenie tutaj zrobić, bo analizuję tę sytuację z ostatniego czasu i mam do siebie duże pretensje o to, że ja w ogóle na tych mistrzostwach, na mundialu w Rosji byłem. Powiem wam szczerze, tak, mam o to do siebie żal. I zastanawiałem się, jakim cudem w ogóle wtedy się nad tym, wiecie, nie pochyliłem głębiej. I to jest niestety, bardzo niestety, kwestia perspektywy. Czyli jeżeli to się dzieje już tuż koło nas i tak dalej, to w moim przypadku, nie mówię oczywiście za innych, to w moim przypadku odbieram to o wiele bardziej, w cudzysłowie, realnie. Wiem, jak to okropnie brzmi, ale niestety trzeba czasami spojrzeć z prawdzie w oczy, jak to się na to patrzyło. A tam no, był ten Donbas, był ten Krym, ale no brzydzę się tego, mówię. Mówię to jako takie swoje wyrzucenie tych myśli, które mi ostatnio towarzyszą. Ale naprawdę to było dla mnie na tyle jakieś odległe i na tyle no aż żenujące, że o tym mówię. Sam jestem zażenowany swoją postawą, więc tak, żałuję tego. I już dzisiaj podjąłem decyzję na 100%, nie ma takiej opcji. Cokolwiek by się nie działo, jakich bym nie miał propozycji i tak dalej, na mundial w Katarze się nie wybiorę. Nie ma takiej opcji, no fucking way. Pieprzyć ten mundial w Katarze. Oczywiście będziemy rozmawiali o tych meczach, no bo mam nadzieję będzie grała Polska i tak dalej, no to jest też kanał o piłce. Ale nie ma takiej opcji, żebym pochwalał to gówno i żebym tam po prostu jechał i udawał, że fantastycznie się bawimy. Nie ma takiej po prostu opcji. A co do tej FIFA jeszcze kończąc, oczywiście pamiętajmy o tym, że nawet jak ich nie odwołają, to my już swoje stanowisko Przekazaliśmy i tak nic z nimi nie zagramy i wtedy FIFA powie, no to my niestety nie możemy nic zrobić, bo nie możemy tych ruskich wykluczyć, bo widzicie sądy, więc musicie odpaść walkowerem, ale bardzo ubolewamy. I wszyscy powinni mówić to samo cały czas, te wszystkie kraje, które do tej pory powiedziały, nie gramy z nimi, nie powinny zmieniać swojego zdania i wierzę, że tego po prostu nie zrobią. Tak. I to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Długim, rzeczywiście dość sporo ciężkich tematów, ale mam nadzieję, że wiecie co i jak i tak. Zapraszam do sekcji komentarzy. Ostatnio jest mega trudna ta sekcja komentarzy, bo te i tematy, i czas nie są łatwe, ale tam się widzimy. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.